Alleluja. Z przytupem. Także będzie się działo. Otwórzmy Ewangelię Mateusza, czternasty rozdział. Ja odczytam i spróbuj znaleźć się w tej sytuacji. Spróbuj tą sytuację sobie mm, ją przeżyć. Zaraz potem polecił swoim uczniom, aby wsiedli do łodzi i przeprawili się przed nim na drugi brzeg. On tymczasem od, miał odprawić tłum. Kiedy ludzie się rozeszli, wyszedł na górę, aby się modlić w samotności. Zapadł wieczór, a on sam tam przebywał. Tymczasem łódź oddaliła się już wiele stadiów od brzegu. Fale nią miotały, gdyż wiatr wiał z przeciwnej strony. O czwartej straży nocnej przyszedł więc do nich po jeziorze. A gdy uczniowie zobaczyli go idącego po jeziorze, przestraszyli się i mówili, to jakaś zjawa. I ze strachu zaczęli krzyczeć. Wtedy Jezus natychmiast przemówił: uspokójcie się, ja jestem, nie bójcie się. Piotr więc rzekł: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do Ciebie po wodzie. A on odpowiedział: chodź. Piotr wyszedł z łodzi i po jeziorze przyszedł do Jezusa. Gdy zauważył, że wieje silny wiatr, przeraził się i zaczął tonąć. Wtedy krzyknął: Panie, ratuj mnie! Jezus zaraz wyciągnął rękę i chwycił go. Powiedział mu: Człowieku małej wiary, dlaczego zwątpiłeś? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Oto Słowo Boże. Jesteśmy w cyklu Pod osłoną Najwyższego. I mam do was takie pytanie na początek. Jaki jest cel Boga dla nas? Jaki jest cel Boga dla ciebie? Podpowiedź znajdziemy w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, gdzie czytamy takie słowa. Albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, aby stali się na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Cel Boga dla mnie i dla ciebie to jest to, byśmy byli podobni do Jezusa, byśmy się upodobniali do Jezusa. Tylko że to jest takie proste, nie? A tak naprawdę popatrzcie, spotykają nas tyle trudności, tyle przeciwności, choroby, zmęczenie, czasami wszystko jest pod górę.
Dlaczego nie jest tak, że Bóg wszystkie te przeciwności i trudności zabierze, uwolni nas od tego? Pięknie by było, nie? Tak kiwacie niezdecydowanie. Dobrze, to podpowiem, podpowiem, dlaczego tak nie jest, a dokładnie Izajasz nam podpowie. W czterdziestym trzecim rozdziale mówi do nas w ten sposób. Ale teraz tak mówi Pan, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Twórca Twój, o Izraelu, nie lękaj się, bo Cię wybawiłem. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Gdy pójdziesz przez wody, ja będę z Tobą. I gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi Cię płomień. Albowiem ja jestem Pan, Twój Bóg, Święty Izraela, Twój Zbawca. Popatrzcie, Bóg nie mówi, że zabierze wszystkie przeciwności, wszystkie trudności, ale On mówi, że w tych trudnościach będzie z nami, że nas nie opuści, że On będzie razem z nami. To jest taka obietnica, taka, taka zachęta. Jezus objawia się w burzach naszego życia. Z pełną mocą przychodzi do tych wszystkich momentów. Z mocą przemienienia ich. Ale On po to przychodzi, żebyśmy się zbliżyli do Niego. Żebyśmy Go bardziej poznali, żeby mógł do nas bardziej dotrzeć. On jest mistrzem strapienia i przemiany każdej okoliczności. Czy masz w swoim życiu takie doświadczenie takiej arcytrudnej rzeczywistości i interwencji Jezusa w tej sprawie konkretnej? Jeżeli tak, to możesz tą trudną rzeczywistość bardzo krótko teraz na głos nazwać, powiedzieć, co to było. Yy, powiem w swoim imieniu: nieuleczalna choroba kręgosłupa. Macie coś trudnego, jakąś trudną rzeczywistość, do której Jezus przyszedł? Okay. Relacje, dzięki. Uzdrowienie, dzięki. Przebaczenie, amen. Głośniej? Okej, dzięki. A teraz mam drugie pytanie, ale tylko do tych osób, które, które wypowiedziały tą trudną rzeczywistość. Czy patrząc z perspektywy czasu, Jezus przyszedł do tej rzeczywistości, ale czy, czy było tak, że owocem tego był wzrost twojej wiary?
Czy było tak, że owocem tej sytuacji, że była trudność, do której przyszedł Jezus, było to, że ty stałeś się, czy stałaś się bardziej na podobieństwo Jezusa, bardziej, się, bardziej Jemu podobny staliśmy się. Jeżeli tak, to proszę tylko te osoby. Jeżeli tak było, to wypowiedz imię Jezus. Tylko nie, nie wszyscy naraz, a po kolei. Ja zacznę. Jezus. Amen. Bo Bóg pozwala przechodzić przez różne trudności, przez różne mm, problemy. Bo On wtedy kształtuje synów i córki na obraz Jezusa, na podobieństwo Jezusa. Właśnie w tych trudnych sytuacjach. Przyjrzyjmy się tej, tej historii, kiedy uczniowie wypłynęli na, na jezioro. Oni wypłynęli bez Jezusa. Są w łodzi, ta łódź jest miotana falami, jest wiatr przeciwny, nie mogą dopłynąć do celu. Ja jestem żeglarzem i parę razy byłem w takich sytuacjach, gdzie faktycznie ciężko było dopłynąć do celu z powodu warunków pogodowych. Trochę umiem sobie wyobrazić tą sytuację. Wydaje mi się, że każdy z nich chciał jak najszybciej być na brzegu, żeby już, już wyjść, wysiąść z tej łodzi i być na brzegu, być, być na stałym lądzie. Tymczasem Jezus przychodzi do nich i mówi do nich: uspokójcie się. Ja jestem, nie bójcie się. Jezus, mówiąc ja jestem, wypowiada odwieczne imię Boga. Wypowiada tytuł Boga. Bóg z nami aż do, aż do skończenia świata. Jezus tak, tak samo może przyjść do każdej naszej trudnej rzeczywistości, do każdej naszej burzy w naszym życiu. On może, nam, do, on może przyjść nawet teraz. Ale potrzeba nam, żebyśmy ponad tymi falami, ponad tym wiatrem dostrzegli Jezusa i usłyszeli Jego głos. Ufaj mi, ja jestem. Nie bój się. Jezus nie chce tylko dodać otuchy swoim uczniom, nie chce tylko nam dodać otuchy, bo czym innym jest zaufać Jezusowi, że jest w stanie uciszyć daną burzę, że jest w stanie zainterweniować w danej rzeczywistości. Ale czymś innym jest wyjść z bezpiecznego miejsca po to, żeby iść do Jezusa, iść po wodzie. To jest zupełnie co innego. Te wiatr, te fale to tak naprawdę są lekcje. Są lek- to są lekcje potrzebne do tego, żeby nasza wiara wzrosła, żeby na, nasza wiara wzrastała.
Jezus nie tylko pociesza, ale On udoskonala, udoskonala wiarę uczniów. I jeśli Mu się oddamy, to On, On tego dokona także i w moim życiu, i w Twoim. Jezus jest niezłomnie oddany dziełu doskonalenia każdego z nas. Spójrzmy na uczniów. Z tej łodzi, z której chcieli się szybko wydostać i dostać się na brzeg, w tej sytuacji, w której, tak ja to odczuwam, nie chcieli ani chwili dłużej być na, na, na tym jeziorze, wśród tych fal, w, w tej łodzi, którą fale szarpały. Tylko Piotr reaguje wiarą i wizją. Piotr mówi tak: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Człowiek, który, ja to tak rozumiem, chce być na bezpiecznym lądzie, mówi zupełnie coś innego. Jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Jak odpowiada Jezus? Przyjdź. Chodź. Jezus, Piotr wysiada z łodzi, jest niesiony wiarą. Tak naprawdę ciężar jego ciała nie spoczywa na wodzie. Ciężar jego ciała spoczywa na zaufaniu Jezusowi i słowu Jezusa: przyjdź. Po chwili, po chwili wiemy, że gdy Piotr przychodzi już do Jezusa, zaczyna się chwiać, zaczyna tonąć. I w tym momencie Jezus zdradza nam swój cel. W tym momencie możemy odczytać, jaki jest cel Jezusa dla Piotra, dla uczniów, dla każdego z nas. Bo Jezus nie chwali Piotra, nie nagradza go, nie gratuluje mu. On przed chwilą szedł po jeziorze. Nie, nie, nie dostał gratulacji od Jezusa. Jezus go gani. Czemu zwątpiłeś, małej wiary? Jezus jest oddany dziełu doskonalenia nas. Jezus patrzy z tej perspektywy. I za każdym razem, kiedy ja się zatrzymuję duchowo, kiedy staję w miejscu, potrzebuję Jezusa. Jezusa, który mnie zaopatrzy. Bo tylko przemienione serce jest w stanie oprzeć się złu świata.
Życie, wiara, całe, wszystko, co nas otacza, prowadzi nas do, ku trudnościom. Ale te trudności mogą nas prowadzić do Boga, a Bóg jest w stanie nas przemienić. A dopiero przemienione serce jest pod osłoną Najwyższego. Ale nie każda dziedzina mojego i naszego życia jest pod osłoną Najwyższego. Są takie dziedziny, są takie obszary, które Bóg chce zniszczyć. On chce je unicestwić. Lęk, zwiedzenie, szemranie, pożądliwości. Moim i twoim zadaniem jest być po stronie Boga, po odpowiedniej stronie. Bo tylko przemieniona dusza będzie odporna na, na ataki diabła. I nie wystarczy mieć wiedzę, ale ważne jest, żeby żyć tak, jakbyśmy byli w Królestwie Niebieskim, w Królestwie Bożym. Wczoraj ten temat mówiłem i jedno ze świadectw było wcześniej, dlatego wam to powtórzę, że był problem z piecem. Piec nie chciał działać. Nowy kupiony piec, serwisant przyjeżdżał, nie chciał działać. I osoba już była bezradna po którejś tam interwencji serwisanta i przykleiła na piecu obrazek świętego Szarbela. I mówi: święty Szarbelu, pomóż, bo ja już nie daję rady. Przyszedł serwisant i znaleźli przyczynę zupełnie gdzie indziej, poza piecem. Gdzieś w domu był problem. Naprawili to i piec funkcjonuje. Bo nie wystarczy nam mieć wiedzę, ale my musimy żyć Królestwem Bożym. Duch Święty nie tylko prowadzi nas do prawdy, nie tylko prowadzi nas do wiedzy, ale On często rzuca nas w wir, w sam środek zmagania z przeciwnikiem. Gdy Jezus został ochrzczony, Duch Święty pokazał się w postaci gołębicy. I zaraz później wyprowadził Jezusa na pustynię. Potem Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby tam kusił go diabeł. A słowo kuszony oznacza testowany lub wypróbowywany w, wypróbowywany w przeciwnościach. I tak, Bóg dopuszcza na nas ataki w wyznaczonym przez Boga zakresie. I tu objawia się Jego miłość, Jego, Jego dobroć, Jego, Jego ojcowska opieka.
On nie martwi się, że te trudności nas złamią. Bóg chce, żebyśmy byli złamani do pewnego stopnia, bo dopiero wtedy jesteśmy zdolni do tego, żeby służyć. I takie też jest moje doświadczenie. Jest wiele obszarów, gdzie zostałem złamany do pewnego stopnia. Ale w tych obszarach po jakimś czasie mogłem zacząć służyć Bogu. I w walce duchowej Bóg sprawdza to, czego nas nauczył. Ktoś chodził do, do szkoły, miał jakieś spra- kto, kto miał sprawdziany z was? Ręka do góry. Chodziliście do szkoły, no to dobrze. Tutaj jest tak samo. Mamy lekcje i mamy sprawdziany. A teraz tak, taką, zdradzę wam taką małą podpowiedź, tylko nikomu nie mówcie, to mi musicie obiecać. E, podpowiem wam, jak zdać egzamin. Chcecie wiedzieć? Żeby zdać egzamin, a może inaczej, czy ktoś z was ma lekcję, to, to o czym mówię, ręka do góry. Czy ktoś miał takie lekcje w życiu od Boga? Przeżywał takie lekcje? Zgłaszacie się, okej. No to teraz do tych, którzy się zgłosili, do tych, którzy się nie zgłosili, też, też powiem. Specjalny przepis na to, jak zdać taki egzamin. Żeby zdać egzamin, trzeba być podobnym do Jezusa. To jest bardzo proste. I jeszcze raz, to nie chodzi o wiedzę, ale chodzi o życie, chodzi o to, żeby to wdrożyć w swoje życie. Droga Jezusa to jest instynktowny wybór w walce i w pokusie. I ja pamiętam, jak ja miałem lekcję z, z przebaczenia i przebaczałem już wszystkim osobom, gdzieś tam do podstawówki się cofałem, przebaczałem. I jak już tak mi się wydawało, że wszystkim naokoło przebaczyłem, taki jestem wolny, taki jestem szczęśliwy, to Pan Bóg przyszedł do mnie z pewną osobą, która krzywdziła mnie przez, myślę, ponad dwadzieścia lat. Która mnie obrażała, która mnie ubliżała, która mnie poniżała za każdym razem, gdy się spotkaliśmy. Była to osoba, która krzywdziła mnie i wszystkich moich najbliższych. Która moich, moich najbliższych okradała, oszukiwała. Była to osoba, która, gdy słyszałem imię tej osoby, to we mnie po prostu cały się napinałem, żuchwy mi chodziły, cały byłem w nerwach. Jak słyszałem kolejne rzeczy, które, które gdzieś tam zrobiła komuś z bliskich mi albo od niej coś usłyszałem, no to znowu to myślenie, jak można było odpowiedzieć, jak można było dogryźć, taka, cały czas takie napięcie. No i Bóg się pyta, czy, czy jej tej osobie przebaczę. A ja już nauczony że tym, że przebaczyć to jest dobrze, Stwierdziłem, no dobrze, przebaczę. I ten proces przebaczenia trwał jakieś pół roku. Na początku to było, czasem kilka razy dziennie mi się ta osoba przypominała, więc w imię Jezusa Chrystusa przebaczam Kowalskiemu, powiedzmy. W imię Jezusa Chrystusa przebaczam. Później to już, już rzadziej ten akt przebaczenia następował. I któregoś razu siadłem na modlitwie i pytam się, Panie Jezu, czy ja już tej osobie przebaczyłem? Bo jak sobie przypominałem to, co zrobiła, to już mnie to tak nie spinało, już nie byłem taki spięty. I nie musiałem długo czekać na odpowiedź. Wydaje mi się, że to było jakieś dwa, może trzy dni, kiedy tą osobę spotkałem. Spotkałem tą osobę, była na wyciągnięcie mojej ręki. Stała do mnie tyłem. Nie, nie przywitaliśmy się, nie, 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 ona, ta osoba mnie nie poznała, ale ja wiedziałem, że to jest ta osoba. I wiecie co? To, co się wyrywało z piersi, to były słowa Boże, błogosław tej osobie. Droga Jezusa to instynktowny wybór w pokusie i w walce. I wejście pod osłonę Najwyższego, wejść pod tą osłonę można wtedy, kiedy się chodzi z Bogiem, kiedy jest się z Nim w relacji, kiedy chodzi się z Nim. I to dobrze, że Bóg niszczy moją starą, grzeszną naturę, a wypróbowywuje nową. Bo to, co On wypróbowywuje, to będzie nas chroniło. To będzie chroniło mnie i ciebie. I pamiętam też taką sytuację, kiedy ktoś do mnie przychodzi i mówi: a wiesz, powiem ci, co tam, powiedzmy, Heniek nawywijał. Ja mówię, ale tylko pod warunkiem, że będę mógł iść do Henka i powiedzieć, że mi to powiedziałeś i go napomnieć, ja jeśli coś nawywijał. A nie, nie, to tak, to nie. Ja mówię, to mi nie mów. Bo łatwo jest opowiadać o innych. Ten zrobił to, ten tamto, ten mnie tak skrzywdził. A o wiele jest trudniej jest przyjść do tej osoby i powiedzieć to wprost. To, co zrobiłeś, skrzywdziło mnie. To, co o tobie słyszę, czy inni mówią, powoduje, że źle się z tym czuję, nie umiem sobie z tym poradzić. Ale jeżeli chcę być po stronie Boga, to moim obowiązkiem jest iść do takiej osoby i to powiedzieć. Bo też z doświadczenia wiem, że często tematy się rozwiązują, to jest, problem jest zupełnie gdzie indziej i jakby i później Henie, o Heńku już wszyscy wiedzą, że jest wszystko w porządku, tak? A najgorzej jest właśnie tak gadać. Jedna ciocia drugiej cioci.
Co wy na to? Więc niech nadejdą burze. Amen? Nie bójmy się ognia próby. Bóg nam nie obiecał, że zabierze wszystkie przeciwności, ale obiecał, że On w tych przeciwnościach z nami będzie. Amen? Jeżeli, czy oglądał ktoś film Matrix? Ręka do góry, jak ktoś oglądał? No ja też oglądałem. Tam były takie dwie pigułki w pewnym momencie i ten, ten główny bohater mógł wybrać tam czerwoną czy niebieską, nie pamiętam kolorów, ale miał wybór. I gdybym ja dzisiaj miał wybór i mógł wybrać całe moje życie aż do końca, do śmierci, z przeciwnościami, z przeciwnościami, w których będzie Bóg, albo całe moje życie do śmierci w świętym spokoju, gdzie Boga nie będzie, to bez wahania wybieram Boga. Wybieram Boga. W przeciwnościach uzyskujemy większą czystość, uświęcamy się, a ta czystość sprawia, że jesteśmy pod osłoną Najwyższego. I chciałbym, żebyśmy się na koniec pomodlili, żebyśmy się pomodlili tym, co Jezus dał Ci dzisiaj. Co od Niego dzisiaj otrzymałeś, otrzymałem.